Dzień dobry. Tym razem bardzo nietypowa książka popularno-naukowa. Przejdę od razu do rzeczy. Neil Shubin, Nasza wewnętrzna menażeria. Książka nieduża, cieniutka, ale pod kilkoma względami absolutnie rewelacyjna i rewolucyjna. Pierwsze, napisana w sposób zupełnie nietypowy dla książek popularno-naukowych wydawanych na Zachodzie, o czym wspominałem, bo zwykle takie książki w połowie albo nawet 2/3 swojej objętości zawierają kurs przygotowawczy, kurs wyrównawczy dla czytelników, którzy będą tą książkę czytać, gdzie autor przypomina tam podstawowe informacje z dziedzin nauki, którymi się będzie zajmować w tej książce. Robi powtórkę czytelnikom, doucza ich z podstawowych rzeczy i dopiero po tym kursie przygotowawczym, na końcu książki, pod koniec, w ostatnich rozdziałach, mówi to, co najistotniejsze. Co jest chyba nie najgorszą metodą, dzięki której autor może liczyć, że zostanie przez czytelników zrozumiany, ponieważ najpierw sobie tych czytelników wyszkolił, wychował, dokształcił. No, tu akurat tego nie ma. Jest to książka, która właściwie to jest taką gawędą, którą można byłoby snuć. Autor, cały czas wyobrażałem sobie autora właśnie snującego tą gawędę przy piwie w jakimś kampusowym pubie na terenie jakiegoś uniwersytetu i opowiada o swoich życiowych przygodach studentom pierwszego, drugiego roku, dla których życie w środowisku naukowym, pracy naukowej jest czymś nowym, odkrywczym, rewelacyjnym i tutaj taki starszy kolega albo kolegujący się ze studentami pracownik naukowy opowiada różnego rodzaju anegdotki.
Więc przeważnie ze swojego życia. No a tak się składa, że Neil Shubin przez pierwszą połowę swojej kariery naukowej pracował jako paleontolog. Jego największym osiągnięciem naukowym było odkrycie stworzenia, które nazwano Tiktialikiem. On jest tutaj, ten Tiktaalik jest tutaj na okładce. Jest to forma przejściowa ewolucji pomiędzy rybami a płazami. Taka skacząca ryba w zasadzie, która miała bardzo masywne przednie płetwy, dzięki którym mogła się poruszać po lądzie, skacząc na tych przednich płetwach. Taki pradziadek żaby, można powiedzieć. Ponieważ książka ta powstawała w czasach bardzo politycznie poprawnych, więc o nazwanie tej ryby poproszono miejscową ludność na terenie, na której znaleziono jej skamieniałości. Tak się złożyło, że byli to akurat Eskimosi i oni dla niej wymyślili tą nazwę Tiktaalik, co po prostu w języku Inuitów, czy tam inuickim, znaczy mniej więcej tyle, co duża ryba. No bo była to faktycznie dosyć duża ryba, mniej więcej metrowa. To jest jedna z gawęd w historii o Tiktaaliku zawartych w tej książce. Następna, znacznie bardziej interesująca, to jest o szukaniu skamieniałości. Skamieniałych kości na amerykańskich pustyniach, z reguły Nevady i Arizony, gdzie główny bohater jeździł na ekspedycje naukowe i tam z tym szukaniem kości miał ogromne problemy. Ponieważ tak się składa, że skamieniała kość jest po prostu kamieniem. Jest to kamień taki sam jak każdy inny. Od naturalnych kamieni geologicznych skamieniała kość różni się odrobinę fakturą powierzchni i połyskiem, sposobem odbijania światła i bardzo trudno jest dostrzec różnicę. Laik w ogóle tego nie zauważy. Specjalista też musi się bardzo postarać i bardzo poćwiczyć, żeby patrząc na dwa kamienie, z których jeden jest skamieniałą kością jakiegoś prehistorycznego stworzenia, żeby dostrzec różnicę pomiędzy skamienieliną a właśnie kamieniem naturalnym, bo one się różnią między sobą naprawdę minimalnie w stopniu znikomym.
No i właśnie Neil Shubin miał straszne problemy z opanowaniem, z dostrzeganiem tej różnicy i tutaj opisuje swoje perypetie, do jakiego to frustracji wpędzało, że on szedł przez pustynię z jakimś kolegą, specjalistą od szukania skamielin i ten kolega co chwila podnosił jakieś kamienie, które okazywały się cennymi skamielinami, natomiast Shubin nie. Nie zauważał, nie dostrzegał, nie wychodziło mu to, strasznie go to męczyło, ale w którymś momencie przyszło olśnienie i nagle, jak pisze, cała pustynia eksplodowała w oczach fragmentami skamieniałych kości i zębów rozmaitych stworzeń. Nagle mózg się nauczył interpretować te bardzo słabe, znikome znaki, kształty i cienie na kamieniach i zaczął je rozpoznawać jako kości. Wymagało to dużego treningu. Autor był z siebie niezmiernie szczęśliwy, że mu się to w końcu udało. To jest kolejna taka kampusowa gawęda przy piwie, ale to jeszcze za chwilę dojdziemy do najistotniejszej sprawy, do której nawiązuje tytuł tej książki. Ponieważ po jakimś czasie autor zmienił pracę, przestał być paleontologiem terenowym, a został profesorem, wykładowcą anatomii. I w prosektorium w trakcie sekcji, obserwując po prostu osobę, której zwłoki poddawano sekcji, przeżył bardzo podobne olśnienie do tego, które przydarzyło mu się na pustyni podczas zbierania skamieniałości. Po prostu nagle w tej sieci naczyń krwionośnych, nerwów, żył, mięśni, przyczepów zaczął widzieć archaiczne formy ewolucyjne, z których zbudowany jest nasz organizm. I o tym w zasadzie jest ta książka. Nasza wewnętrzna menażeria, czyli o zwierzętach, z których my jesteśmy zbudowani, których części są częściami naszych ciał, a były one kiedyś naszymi ewolucyjnymi przodkami. I zachowaliśmy w zasadzie od każdego z tych przodków coś w naszym wyglądzie. No takie najstarsze dziedzictwo pochodzące od ukwiałów i jamochłonów, no to jest fakt, że nasze organizmy mają przód i tył. Bo nie jest to takie oczywiste, że organizm musi mieć przód i tył. No popatrzmy na rozgwiazdy na przykład. To też był pewien wynalazek ewolucyjny, który przydarzył się właśnie na etapie ukwiałów i jamochłonów.
który jest częścią planu budowy naszego ciała. Mamy wyraźnie odróżniony przód i tył. Mamy dwuboczną symetrię, a nie pięcioboczną symetrię. To już jest pewna zdobycz ewolucyjna. Następna to to, że nasz układ pokarmowy jest rurką z dwoma końcami i ta rurka od jednego końca organizmu przechodzi do drugiego końca organizmu. To jest też pewien wynalazek ewolucyjny, który został wynaleziony gdzieś przez jamochłony setki milionów lat temu i wciąż funkcjonuje w naszych ciałach. Tylko obrósł o kolejne późniejsze wynalazki, które ewolucja stworzyła w międzyczasie, a które się okazały przydatne, więc stworzyły one nas samych. Właśnie cały dowcip z tą książką, cały dowcip Neila Shubina sprowadza się do tego, że jesteśmy zbudowani z takich, powiedzmy, zwierzątek pierwszych. Bo po tych jamochłonach i ukwiałach, po których mamy odziedziczoną dwuboczną symetrię i wyraźnie wyodrębniony przód i tył organizmu, to następnym ważnym dziedzictwem, wciąż aktualnym, są meduzy, dokładnie meduzy kostkowce, żyjące obecnie przy brzegach Australii, takie silnie parzące, ale tutaj nie chodzi tym razem o parzydełka, tylko o sposób rozmieszczenia narządów zmysłów. Ta meduza jest okrągła, jak wszyscy pewnie kojarzą, i te narządy zmysłów u meduzy są umieszczone na obwodzie tego kręgu, który jest głównym planem budowy ciała meduzy. I to zostało zachowane do tej pory. Proszę spojrzeć na naszą twarz i uszy. Ucho wewnętrzne, oko, drugie oko i kolejne ucho wewnętrzne. Cztery receptory ułożone w półokrąg na jednej wysokości. To jest plan budowy wzięty od meduz. Co więcej, te receptory nerwowe, oko i ucho wewnętrzne, mają też podstawowy plan budowy. Są to kulki żelu, w których zanurzone są zakończenia nerwowe.
Przetwarzają już inne rodzaje bodźców, ale ten model sensora, czyli kuleczka żelu z zakończeniem nerwowym w środku, to jest wynalazek właśnie meduz kostkowców, który wciąż dziedziczymy, który wciąż u nas działa. Zarówno ten model receptora, jak i sposób ich rozmieszczenia, a więc na zasadzie takiego kręgu. Jeszcze wyraźniej widać to u pająków, gdzie te oczy się układają w taki łańcuszek dookoła głowy. To też jest dziedzictwo pochodzące od naszego wspólnego przodka, znaczy naszego i pająków wspólnego przodka, którym były meduzy. Dalej. Ludzie jako całość w takim ogólnym planie budowy, no to co tu dużo gadać, jesteśmy rybami, które przeszły do nadrzewnego trybu życia, czyli ryby wyszły na ląd jako te między innymi tiktialiki, potem z których wykształciły się płazy, gady, ssaki, potem podgrupa ssaków nadrzewnych, z których wywodzą się konkretnie nasi przodkowie, którzy potem zeszli z drzew, ale generalnie rzecz biorąc, to podczas tych wszystkich przemian ewolucyjnych zachowujemy podstawowy plan budowy, który stworzyły ryby. No nasza głowa to jest, co tu dużo gadać, rybi łeb, w którym tylko powiększono puszkę mózgową oraz dokonano recyklingu struktur skrzelowych. Także skrzela, dawne rybie skrzela to są w tej chwili młoteczkiem i kowadełkiem w każdym z naszych uszu. Ale jeśli coś pójdzie nie tak, jeśli pojawią się jakieś wady genetyczne na etapie dekodowania tych najpierwotniejszych zapisów genetycznych, no to rodzą się dzieci z łukami skrzelowymi. To się też zdarza. Dalej, nasz kręgosłup złożony jest z poszczególnych kręgów, ma taką wyraźną segmentację. Podział na kręgi to jest pozostałość, dokładnie ten sam gen za to odpowiada, co u owadów i pierścienic, które też mają segmentową budowę ciała, która u nas zachowała się w samej budowie kręgosłupa. Już nie w samym ciele, tylko akurat sama budowa kręgosłupa. I tak dalej, i tak dalej. Zbudowani jesteśmy ze zwierzątek pierwszych, powiedzmy, nazwijmy to w cudzysłowie, I przypominamy tak w gruncie rzeczy takie charakterystyczne, bardzo znane portrety malowane przez XVI-wiecznego malarza Giuseppe Arcimboldo. Portrety z warzyw, z owoców tych naturalnych i owoców morza. No chyba wszyscy widzieli takie portrety, są to bardzo charakterystyczne, bardzo zabawne obrazy kultowe, można powiedzieć. I tak na dobrą sprawę to zamiast tego Tiktialika na okładce to powinien być jakiś portret Giuseppe Arcimboldo. Bardziej by pasował do głównej treści tej książki. Ponieważ jesteśmy właśnie takimi, powiedzmy, potworami Frankensteina zszytymi ze starych owoców morza. Dokładnie z owoców morza. Są to właśnie ryby, ukwiały, robaki. I to wszystko ciągle jeszcze w naszych ciałach jest. No i mamy z tego powodu jeszcze poważny problem, bo cała ta nasza wewnętrzna menażeria, wszystkie te nasze zwierzątka pierwsze trzymają się kupy tak w miarę w miarę do 35 roku życia, a potem to wszystko zaczyna się rozsypywać. Fakt, że mężczyźni w średnim wieku cierpią na przepukliny, to jest pozostałość ewolucyjna tego, że kiedyś byliśmy rybami i mieliśmy znacznie niższą temperaturę ciała, więc gonady jądra męskie mogły się znajdować we wnętrzu ciała i plemniki się od tego nie gotowały. No, kiedy staliśmy się organizmami stałocieplnymi, zrobiło się we wnętrzu naszych ciał za gorąco dla produkcji plemników, więc jądra trzeba było przenieść na zewnątrz. A żeby jądra przenieść na zewnątrz, to trzeba było osłabić jamę brzuszną, no bo trzeba było zrobić jakiś tam otwór w tym worku mięśniowym, znaczy wykształcił się w toku ewolucji, ale z wiekiem to powoduje osłabienie całej konstrukcji i ta szczelina w tym worku mięśniowym robi się za duża i czasami przedostają się przez nią jelita i mamy przepuklinę.
Podobnie jest z naszymi kolanami, które są zupełnie nieprzystosowane dla ryby, która przeszła do nadrzewnego trybu życia, a potem się jej odwidziało. Wystarczy popatrzeć na ptaki. Jak się chce dobrze biegać, szybko biegać, to trzeba mieć kolana zginające się w odwrotną stronę niż zginają się u nas. No i tutaj dochodzimy do najbardziej rewolucyjnej części tej książki, która jest zupełnie niezamierzonym młotem na kreacjonistów. Książka ta kompletnie ośmiesza ideę tak zwanego inteligentnego projektu, ponieważ okazuje się, że jeśli był jakiś inteligentny projektant i był jakiś inteligentny projekt, to skończył się on na etapie pantofelka, na etapie jednokomórkowców. A potem przyszedł jakiś kompletny partacz, jakiś zupełny idiota, który po prostu składał nasze ciała zupełnie na łapu-capu, bez sensu, w sposób zupełnie nieoptymalny. No przykładem jest chociażby siatkówka w naszych oczach, która leży pod warstwą krwionośną. A to chyba logiczne. Najmniej inteligentny inżynier by tą warstwę krwionośną umieścił pod siatkówką, a nie na niej. Więc nasze oczy są bardzo źle zaprojektowane, a to, że działają, to zawdzięczamy to bardzo mocnemu oprogramowaniu naszych oczu ze strony mózgu. Sygnały są bardzo starannie, bardzo mocno przetwarzane, wzmacniane, bo oko jest jednak właśnie wzięte po meduzie i dosyć słabo się nadaje do widzenia barwnego, trójwymiarowego. No owszem, widzimy kolory, widzimy trzy wymiary, ale zawdzięczamy to nie tyle budowie oka, co właśnie oprogramowaniu mózgowemu, które za tym okiem stoi. Powtórzę, ta książka właściwie obala cały kreacjonizm, gdyby tylko tutaj mogły decydować argumenty logiczne. Kompletnie ośmiesza ideę tak zwanego inteligentnego projektu, ponieważ, jak mówię, nasze ciała na etapie ponadkomórkowym, no to projektował już jakiś kompletny partacz, kompletnie bez sensu. Tak byle tylko działało.
I tutaj autor wyjaśnia, skąd to się wzięło. Bo organizmy jednokomórkowe dominowały na Ziemi przez 3,5 miliarda lat. 3,5 miliarda lat w stosunku do 600 milionów lat życia organizmów wielokomórkowych. Co więcej, jednokomórkowce się mnożą co kilka, kilkanaście minut, więc znacznie szybciej generują pokolenia. Więc ewolucja miała naprawdę dużo więcej pokoleń, wielokrotnie więcej pokoleń, to w zasadzie o 2-3 rzędy wielkości, tworząc, cyzelując organizmy jednokomórkowe w porównaniu z organizmami wielokomórkowymi. W związku z czym, no właśnie w organizmach jednokomórkowych możemy mówić o takich cudach wewnętrznej nanotechnologii, jak chociażby sposoby poruszania się rzęsek. To są rzeczywiście subtelne silniki molekularne, ale na ich stworzenie ewolucja miała znacznie więcej czasu, znacznie więcej pokoleń. Natomiast właśnie kiedy przyszło do budowy organizmów wielokomórkowych, to się zaczął, jak to mówi Neil Shubin, w naszej biosferze wyścig zbrojeń. Bądź większy, to cię nie zjedzą, ale skoro jesteś większy, no to musisz mieć głowę wyposażoną w narządy zmysłów, musisz mieć jakieś łapy, jakieś płetwy, musisz mieć coś do poruszania się, musisz wiedzieć, w którą stronę idziesz, więc musisz mieć jakieś oczy na jednym końcu ciała, a nie wszędzie. Wreszcie musisz mieć jakieś opancerzenie, żeby cię nic nie zjadło, ale jakieś zęby i pazury, żeby samemu coś zjeść. Czyli właśnie jak to mówi Neil Shubin, w naszej biosferze zaczął się wyścig zbrojeń na większe ciała, większe zęby, większe kły, pazury, płyty pancerne i tak dalej. A to wszystko w myśl zasady nie daj się zjeść. I to było jedyne kryterium napędu ewolucji dla organizmów wielokomórkowych, a nie optymalizacja wewnętrznych struktur. Dlatego jesteśmy teraz takimi właśnie po bliższym przyjrzeniu się anatomicznym, takimi śmiesznymi portretami Giuseppe Arcimboldo. Jesteśmy złożeni po prostu z owoców morza, co tu dużo gadać. No chociaż jeszcze tam paru przodków już po naszym wyjściu na ląd też się do tego dołożyło. Jak chociażby fakt, że nasze stopy są uwstecznionymi małpimi łapami.
Stopy to są wyraźnie uwstecznione w stosunku do dłoni. To chyba łatwo zauważyć, że tutaj ewolucja nie poszła. W każdym razie po przeczytaniu tej książki będziecie mieli duży problem z zajadami ze śmiechu, jak ktoś wam powie, że ludzie są koroną stworzenia. No, taką koroną to naprawdę każdy robak by się uśmiał, nie tylko koń. Ale przeczytajcie to sami, dziękuję.